My mistrzostwo zrobiliśmy już z wszystkimi listami, ujawnianiem list przez Macierewicza, z całym tym ujawnianiem współpracowników, oficerów, ujawnianiem zbiorów zastrzeżonych, o których wcześniej wspominałem, ujawnianiem tożsamości funkcjonariuszy, oficerów, którzy pracowali przed 80 czy przed 90 rokiem, a którzy już później też już często pracowali. Znam przypadek, gdzie ktoś 7 dni pracował, a potem całe życie pracował już w Polsce no, wolnej. I bezwzględny system był. System był bezwzględny. I wypaliliśmy po prostu, no, zrobiliśmy taki błąd, który no, Rosjanom daliśmy na tacy wszystko, co można było dać.
To jak według Ciebie powinna wyglądać ta transformacja z tymi szpiegami czy oficerami?
To znaczy, trzeba czasami, bo oczywiście nie mówię, że to był idealny świat, ale myślę, że trzeba wyważyć, co jest ważniejsze.